Witam. Nie wszyscy wiedzą, że w fotografii przyrody, do fotografii przyrody zalicza się również fotografia krajobrazu. Co do fotografii krajobrazu, trzeba pamiętać, żeby zabrać ze sobą najlepiej tak, statyw, najlepiej obiektyw szerokokątny, tak jak ja mam na przykład tutaj, stałoogniskowy lub zoom. Lepsze są stałoogniskowe. Jak już zoom, to najlepiej czternaście trzydzieści pięć. Ja w takiej fotografii używam klasyka, perełkę Nikona, ze stajni Nikona, siedemnaście trzydzieści pięć f dwa osiem. Choć ten model y, ma wiele lat, y, to do tej pory używany jest przez profesjonalnych fotografów, między innymi do fotografii przyrody, czyli do, do fotografii na przykład krajobrazu, ale również jest w fotoreporterce wykorzystywany. No i na ślubach, na ślubach też jest używany i różnych takich zleceniach. Teraz tak, pokażę Wam, jak mniej więcej obiektyw. O. To jest tego typu klasyk ze stajni Nikona i dzisiaj wykonamy kilka zdjęć krajobrazu. Także dziękuję i zapraszam do oglądania. A teraz ustawiamy. Ustawiamy sobie wszystko, parametry. Teraz gwoli ścisłości, o, teraz można zobaczyć na ekranik mniej więcej, yy, przepraszam, jak ustawione mam. Tak sobie dobrałem akurat do warunków pogodowych. Zobaczymy, jak to będzie. F dwadzieścia dwa, I S O sześćdziesiąt cztery i co ważne czas. Czy długi czas otwarcia migawki, żeby rozmyło nam e, fajnie wodę, żeby to tak fajnie wyglądało. Teraz sprawdzimy, jak to wyjdzie. Niestety nie mam, e, niestety będę musiał wcisnąć przyciskiem. Nie powinno tak być. Powinniśmy mieć specjalny spust osobno. No ale cóż. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, i czekamy. Już nam kliknęło. Zobaczymy.
No całkiem nieźle. Jest trochę ujemny. No i? O. Tu już całkiem spoko wyszło. Zmieniłem trochę ustawienia. Teraz jest całkiem spoko. Zaraz wam pokażę, jakie ustawienie miałem. To tak. Yy, tutaj też jest ważny w fotografii krajobrazu, ważny jest trójpodział, tak zwany złoty podział. O tym trzeba pamiętać. Żeby to, co chcemy pokazać, żeby nie było w centralnym środku. Także tak to powinno się robić. Ja to później pokażę na końcu w zdjęciach, jak to będzie wyglądało. Jeszcze zrobię kilka kadrów z innej strony.
Yeah. Mama Manina. Yeah. Oh. Mama.
No zobaczymy, jak się nie rozpada. Jak się nie rozpada, możliwe, że jeszcze się, przy, że jeszcze się przejdę zrobić zdjęcia yy, na plażę do Orłowa. Zobaczymy. To już jest kwestia pogody, nie? Będzie pochmurno, deszcz zacznie padać, to zakryje zachód słońca, to nie będzie sensu iść. Ale jak będzie pogoda, to się przejdę specjalnie, żeby zrobić kilka fajnych fotek. No. Już, już po obiadku lecę teraz zrobić zdjęcia na zachód słońca. Może zdążę. Niestety zachód słońca w Orłowie nie jest zbyt piękny. Bo zachód słońca mamy z drugiej strony. No ale nic, zobaczymy, jak to będzie. Na pewno kolorystyka i tak lepsza niż jakby było to w same południe, wiadomo. Zobaczymy.
Yeah. Mama Manina, yeah. Oh, Mama Manina, yeah. Oh, Mama Manina, yeah. Oh, Mama Manina.